P K P.
Pięknie, kretyni, pięknie. Proszę pana, dlaczego ja mówię pięknie, kretyni, pięknie?
Pięknie. No.
Yy, dlatego, że no, stajemy się coraz bardziej kretynami. Powiem panu tak, może wyjdę od tej strony, tej.
Oś to panu tak, tak, tak od razu ostro dechą w czoło, tak.
Nie, nie, proszę pana, kiedyś, ja wiem, ktoś powie, stary to...
No to, to powie prawdę.
Nie, nie, stary, mędę ciągnie, ale ja kiedyś pamiętam w dawnych latach, jako, jako, jako dzieci czekaliśmy na święta, ponieważ święta tak naprawdę w Polsce zaczynały się w święta.
Pan to ma pamięć. No tak.
No może tydzień przed świętami zaczynały się te takie główne przygotowania, więc w domu rodziła się już taka atmosfera świąteczna, już zaczynały się pojawiać pewne zapachy i tak dalej, i tak dalej. Szykowało się to wszystko.
To jak się tatuś z mamusią odkrył, to pojawiały się zapachy.
Nie, nie, jak było w kuchni gotowane, proszę pana, na święta.
A to, to ja nie zrozumiałem.
I, I dlatego człowiek może tak czekał na te święta, żył tymi świętami, a co mamy teraz?
Teraz mamy kaska, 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 wie pan.
Kaska, kaska, kaska. drugiego listopada zaczynają się w Polsce święta.
Tak. Kaska, kaska, kaska.
Yy, wszędzie, dosłownie wszędzie, na każdym kroku, we wszystkich mediach, z telewizorami na czele, proszę pana, yy, sklepy wszelkiego rodzaju, wszędzie.
Tak. Na czele. Jingle bell, jingle bell, ram ba dam ba bam, jingle bell, jingle bell, tra la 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 la.
I niech pan zauważy ciekawą rzecz. <clears throat> Właśnie. I o tym chciałem powiedzieć. Niech pan zauważy, czy w tle do reklam świątecznych, w telewizorze na przykład, czy w tle w sklepach do zakupów, czy grane są polskie kolendy na przykład. Jeżeli już to ma być świąteczne.
Taką ochyzdę grać polską?
Gdzie cały czas jest jingle bell, jingle bell,
Tak. Ale proszę pana, bo pan, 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 pan to za, za łagodnie mówi. Poeta już kiedyś napisał, że no i narodów jesteśmy.
pawiem i papugą.
Czy pan zauważy, że mając nawet ładne kolędy, bo ja też żygam tym, wie pan co, że, że od listopada już te pojawiają się choinki, te gwiazdorki, ci ludzie tam chodzą.
Tak.
To <laughs> się śmiałem, bo pierwszego grudnia baba z tymi opłatkami już latała przebrana tam za, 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 za aniołka, wiesz.
No tak, <clears throat> te aniołki w sklepach, tak, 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 tak.
Wie pan, no po prostu coś obrzydliwego, bo to, to, to można człowieka wykończyć, zanim się święta zaczną.
Oczywiście.
I proszę pana, i my wszystko ściągamy. Nawet, nawet jak są te konwencje partyjne, to czy one się otwierają przy, przy, e, przy jakiejś muzyce polskiej, przy jakichś piosenkach?
Nie.
Nie, to musi być amerykańska, wiesz, jakieś zachodnie numery.
Zachodnie jakieś numery, wszystko, ale yy,
I tu, wie pan, tu też to tak nachalnie wchodzi, tak jak, jak weszły te, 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 te Halloweeny posrane, wie pan, to, te, te wszystko i wie pan...
Walentyn, Valentine's Day. Proszę pana, niedługo w Polsce nie będzie się mówiło, że to są święta Bożego Narodzenia, tylko Merry Christmas.
Tak, oczywiście.
A oczywiście Święty Mikołaj zostanie przemianowany na Santa Clausa.
Santa Clara.
Santa Clausa. Nie daliśmy się ruskim, nie zrobili nam ze świętego Mikołaja Dieda Maroza, ale Santa Claus, a sami zrobimy z niego Santa Clausa, proszę pana.
A sami zrobię, a sami. Tak, ale, ale druga rzecz, która mnie strasznie bawi, a z, a z drugiej, <laughs> a z drugiej strony to chętnie bym wyjechał naprawdę na, na...
Jingle bell, jingle bell. Ja bym chętnie wyjechał na ten okres cały i wrócił dwudziestego czwartego grudnia.
Bo jak, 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 jak włączy pan telewizor, tak, to nagle się okazało, że te e, uduchowione spikerki, ci ce, ce, tak, aktorzy siedzą i wszyscy są tacy jakby, wie pan, jak, jak, jakby z plastiku oni to opowiadają, że, że mamusia, o, o, oczywiście, oczywiście, ma, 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 mamusia zawsze tak zrobiła takie i, i oczywiście dwanaście potraw i takie, te potrawy wszystkie nie, niedobre, niesmaczne, to robione nie wiadomo z, z czego.
Dziennikarze, celebryci. Tak, opowiadają o tych świętach. I podkreślenie, nie, co podkreślają? Atmosfera rodzinna. Tak, ale jak ja słyszę, ale niech pan posłucha, nawet gdyby były smaczne.
Ci, połowa nie lubi ryb w ogóle, więc głodna z, o tej Wigilii wstaje.
Ale człowiek, tak, ale człowiek, proszę pana, właśnie rodzina.
Rodzina jest skłócona, im większa rodzina, ty, tym nudniej przy tym stole. Wszyscy o wszystkim sobie wie.
Dobrze, właśnie rodzina. A niech pan posłucha.
No, nic nie mogę powiedzieć.
Człowiek czyta, czyta bez przerwy w tych gazetach te różne informacje.
No.
Jak ja słyszę, jak ci wszyscy celebryci podkreślają tę rodzinę, to ja zawsze mam jedno pytanie.
Rodzina, rodzina.
Dobra, dobra, a z którą żoną? A z którym mężem?
Tak, no.
A masz przy stole wigilijnym dzieci z którego małżeństwa?
To, i to, tak.
Wiesz, oni wszyscy.
Ale to się, a, ale im bardziej jest taka, e, wiesz, robi w, w roli materaca, bo ma już siódmego, ósmego męża, to ona właśnie i takie szczęście, kiedy, kiedy my z, z mężem i dzieci tak, tak siedzimy, to sianeczko, oczy, oczywiście jest też talerz dla, e, wolne miejsce przy stole.
I te święto rodzinne takie. Siadamy, łamiemy się tym opłatkiem.
Ja pytam, jak, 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 kiedy słyszę kogoś do, do, do tego?
A kto kiedy wpuścił kogo? Na to wolne miejsce.
Drzwi zaryglowane, nawet, nawet jak zrobili kiedyś prowokację dziennikarze, że i, i, i chodzili po...
I chodzili tak, chcieli wejść, to nawet ksiądz nie przyjął.
Ksiądz, zakonnica, poszedł, <laughs> będziesz tu gdzieś mnie tu, jak tu zapach, a tu przychodzi jakiś brudas, będzie mi tu wyjadał, prawda, rybkę, no.
No. Wie pan co, w rezultacie dochodzę do jednego wniosku, patrząc na to wszystko, co się dzieje od drugiego listopada, że na to wszystko jest jedna metoda, na te reklamy, na to wszystko, na te święta. A piwo?
A piwo dwa razy, okej, okej.
Okej, okej.